Starosta Mirosław Tessikowski, gość cyklicznej audycji Wokół Powiatu. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Zanim porozmawiamy sobie o sytuacji związanej z tym, co było wczoraj, to może zapytam pana starostę o sytuację dzisiaj, bo wiemy już, że w mieście szkoły otwarte, sytuacja z, znormalniała, nazwijmy to w ten sposób, aczkolwiek no zima jest. A jak to wygląda w powiecie?
Tak, ja, ja przed godziną szóstą wyszedłem na, na krótki spacer i po tym spacerze powiadomiłem panią naczelnik, a poprzez panią naczelnik wszystkich dyrektorów szkół. Stwierdziłem, że sytuacja na tyle się poprawiła, że, że bez sensu byłoby odwoływanie zajęć szkolnych, tym bardziej, że ruszyła i komunikacja miejska, i, i te drogi były znacznie lepiej y, przejezdne jak w dniu wczorajszym, więc, więc trudno byłoby utrzymywać stan dnia wczorajszego, gdzie frekwencja była bardzo niska, wielu uczniów nie dojechało. Ja otrzymałem meldunki z każdej ze szkoły około godziny dziewiątej, natomiast już o godzinie ósmej wydałem zalecenia związane z wczorajszym dniem, a więc absolutne usprawiedliwienie nieobecności wszystkich uczniów, którzy nie dotarli na zajęcia szkolne, jak również, jak również zadania szkoły otrzymały, jeżeli chodzi o zabezpieczenie terenów wokół wejść do szkół, wokół chodników przyszkolnych, żeby to zabezpieczyć, posypać solą, posypać piaskiem, żeby przypadkiem któremuś z uczniów, który dotarł na zajęcia, nic nie stało się przy szkole. Z tego co wiem, nic nie zdarzyło się nadzwyczajnego w sensie bezpieczeństwa uczniów i nauczycieli, a więc dzień, mimo że był bardzo trudny, to zresztą wszyscy stwierdzili, ja również zaliczyłem no, taki dość solidny upadek na tym lodzie. Natomiast, natomiast no cóż, nasze służby od trzeciej rano wczoraj próbowały, próbowały walczyć z tą gołoledzią. Ta walka była walką porównywalną do syzyfowej pracy, bo co, co posypano, to już za chwilę spadający, opadający deszcz przykrywał to kolejną warstwą lodu, więc, więc to była walka beznadziejna, natomiast, natomiast no to dotknęło całe Pomorze, całe Pomorze i, i, i przestała komunikacja, pociągi, w Szczecinie tramwaje, w Poznaniu żaden samolot nie wyleciał i tak można by mnożyć. To był dla, dla Pomorza, dla tej północnej części Polski prawdziwy Armagedon i, i tutaj, tutaj należałoby się zastanowić nad, czy jest jakiś systemowy sposób na walkę z taką nagłą gołoledzią, bo sama, sama gołoledź jest zawsze czymś nagłym, który pojawia się z reguły na nieco mniejszym terenie, i, i jest trudne do, do zwalczenia w każdym możliwym miejscu. I tutaj ja mogę przeprosić wszystkich, którzy doznali jakiegoś tam uszczerbku, czy, czy, czy nie, mieli problem z dotarciem do szkoły, do pracy. Służby, muszę powiedzieć, robiły co mogły. Nie dysponujemy aż taką ilością sprzętu na takie zjawiska pogodowe i, i taką ilością pracowników, żeby wszędzie nagle wszystko stało się drożne, przejezdne i, i bezpieczne. No ale, ale tak jak powiedziałem, wszystko było robione na tyle, ile sił i mocy starczyło.
Jasne, panie starosto, tylko tak, bo, bo zgadzam się co do jednej rzeczy, że nie ma możliwości w momencie takiej gołoledzi, która obejmuje tak dużą skalę, czyli województwo zachodniopomorskie, województwo wielkopolskie i jeszcze tam kawałek innych regionów, które mają z tym kłopot, więc to jest zrozumiałe, że no okej. I wiadomo, że na lodzie te ciężkie pojazdy nawet, które ruszyły w trasę i próbowały sypać piasek i, i sól i tak dalej, że one w pewnym momencie też mogą ulec wypadkom i takie rzeczy się zdarzały. Te pojazdy znajdowały się w rowach, bo sytuacja była trudna i drogowców, wiedząc o tym oczywiście, że oni od rana pracowali, trudno to widzieć, ale tak, o dwunastej trzydzieści jeden dostajemy informację, czyli R C B rozsyła komunikat w niedzielę już, czyli na prawie dwanaście godzin przed północą, że możliwy marzno-, marznący deszcz oraz gołoledź. Czyli służby te, które monitorują te rzeczy, wiedziały, że będzie problem. Co więcej, na pewno wiedziały już o tym o godzinie dwunastej w nocy, że taka sytuacja będzie następowała, że już pada deszcz i jest problem. O czwartej rano to w powiecie kołobrzeskim służby w stu procentach już wiedziały, bo już wówczas piaskarki nie dawały rady, a policjanci mieli tyle zgłoszeń o kolizjach i samochodach w rowie, że mogli wybierać, gdzie jadą. A i tak by nie dojechali, bo prędkość radiowozów wynosiła dwadzieścia trzydzieści na godzinę. Chodzi mi o to, że jeżeli przychodzicie do pracy jako samorządowcy, pan również, bo przecież zarządza pan sprawami kryzysowymi, to co wam stało na przeszkodzie wczoraj odwołać zajęcia szkolne i poprosić mieszkańców o to, żeby zostali w domu? I do czego dążę? Zwrócili mi kołobrzeżanie uwagę na to, że alarm, który wysłało do nich R C B o godzinie siódmej trzydzieści sześć, na przykład do mnie doszedł, został wysłany w momencie, kiedy wszyscy byli już w trasie, czyli duża część osób próbowała dojechać do pracy, zawieźć dzieci do szkół. Nie wszystkim się udało. Niektórzy wylądowali w rowie, niektórzy doznali złamań i trafili na izbę do szpitala. Sporo tych osób było.
Co stało na przeszkodzie, żeby taki alarm wysłany był godzinę wcześniej, skoro było wiadomo, jaka jest sytuacja w kraju, a wy, żebyście wstrzymali, żeby jednak ten ruch ograniczyć, żeby nie jechać do szkół. I, i tak duża część osób nie dojechała, ale ja rozmawiałem z mieszkańcami, oni mówili, że nie dlatego, że nie chcieli, tylko po prostu nie byli w stanie uruchomić samochodów, bo autobusy nie wyjechały w dużej części.
Znaczy w, w ogóle autobusy.
Starosta.
Jasne, tu można by długo dyskutować, natomiast chcę powiedzieć, że, że właśnie między innymi konsekwencją tych alarmów jeszcze z wieczora niedzielnego było to, że, że pracownicy na, na przykład naszego zarządu dróg byli ustawieni na godzinę trzecią rano. Zwyczaj, zwyczajowo ta godzina rozpoczęcia prac przez, przez nasze jednostki wystarczała. Tym razem to było zdarzenie no, nadzwyczajne i o takiej skali, o której no, nikt się nie spodziewał, bo, bo y, y, ja nie, nie, nie mówię, że, że gołoledź w małym zakresie jest do zwalczenia, natomiast, natomiast tak jak powiedziałem, na trzecią byli ustawieni pracownicy, którzy roz, rozpoczęli pracę, rozpoczęli tą nierówną walkę. Natomiast jeżeli chodzi o szkoły, to sygnały o tym, że, że, że uczniowie nie docierają do szkół, zaczęliśmy otrzymywać od godziny siódmej w pół do ósmej i, i ja, ja o ósmej już zaleciłem dyrektorom szkół, że, żeby w miarę możliwości tam, gdzie jest frekwencja, mamy przeróżne dane. Ja otrzymałem wszystkie, ze wszystkich szkół dane. W niektórych było siedemdziesiąt procent, w niektórych było trzydzieści procent. Zaleciłem prowadzenie zajęć opiekuńczo-wychowawczych. Tam, gdzie oczywiście poleciłem, że wszystkie nieobecności uczniów są usprawiedliwione. Również tam, gdzie nie docierali nauczyciele, albo były zastępstwa, albo, albo zajęcia przeradzały się w zajęcia opiekuńczo-wychowawcze. No i tyle. No cóż, dzisiaj, dzisiaj już o szóstej przekazałem informację, że, że zajęcia odbywają się w trybie normalnym. No cóż, no, być może można było o szóstej wydać komunikat o, o, o zamknięciu szkół, no ale nikt się nie spodziewał takiej skali braku możliwości docierania do miejsc pracy, do szkół, więc, więc ewentualnie w pierś możemy się bić, natomiast, natomiast skala ta zaskoczyła wszystkich.
Ale panie starosto, pan mówi, że nikt się nie spodziewał, ale to wystarczyło wyjść na zewnątrz i zobaczyć, jak ta sytuacja wygląda. Myślę, że ma pan takie służby, e, które są pod panem, które mogą panu przekazać informacje, a skoro wyjechały o trzeciej, czwartej rano, to ja wiem, że policjanci doskonale wiedzieli, jaka jest sytuacja, bo oni nie byli w stanie reagować tak, jakby to należało. Na te zgłoszenia, które mieli, to po pierwsze, po drugie widzieli, jaka jest sytuacja w samym Kołobrzegu, być może także poza Kołobrzegiem, to trzeba już by było zapytać pana komendanta. I oni mogli takie, takie informacje gdzieś wam przekazywać, a być może do was docierały, Ale ponieważ obiecałem czytelnikom, że o to zapytam pana, to oni znowuż mówią tak, że być może spodziewaliście się, że sytuacja się poprawi na tyle, że, że to odmarznie, jakoś to ruszy. I dlatego tego nie zrobiliście, bo każdy człowiek, który wyszedł, to najpierw stał wczoraj na przystanku, e, autobusy nie przyjechały, nikt nikogo nie powiadomił, tak? No, ciężko akurat e, o to winić, że one nie wyjechały, bo nie były w stanie wyjechać. To jest jak gdyby jasne, ale ludzie mówią, zostaliśmy zostawieni sami sobie. Tak, takie jest poczucie, że do tej godziny ósmej, kiedy już wszystko było mniej więcej wiadomo i o siódmej pięćdziesiąt pięć mamy wschód słońca, to, to tak jakby słońce wzeszło i dopiero, jak oni mówią, decydentów oświeciło, że coś trzeba z tym fantem zrobić. Co pan na to?
No ja, ja tutaj, ja pierwsze informacje o sytuacji na drogach miałem o szóstej rano od pani dyrektor Magdaleny Dąbrówki, która, która z kolei miała te informacje od, od swoich służb, które jeździły w terenie i, i zapowiedź, że jest źle, taką otrzymałem. Natomiast, natomiast no nie spowodowało to, to przyznaję, że decyzję o odwołaniu zajęć w szkołach i tak dalej, bo bo również odwoływanie zajęć w szkołach regulują przepisy oświatowe. Jasne, że, że, że organ prowadzący ma prawo do podjęcia takiej decyzji wspólnie z dyrektorami, ale tak naprawdę to, to do momentu, kiedy się rozpoczynały te zajęcia i nie wiedzieliśmy, jaki jest stan, bo, bo trudno nam było przypuszczać, że aż tylu uczniów nie, nie dotrze, nie? Że, że komunikacja nie będzie jeździła. Ci rodzice, którzy zdecydowali się dowieźć uczniów swoimi samochodami, to, to dowieźli. Mieliśmy uczniów w internatach. W internatach uczniowie w komplecie byli. sto czterdzieści jeden uczniów w internacie w Gościnie przystąpiło normalnie do zajęć, więc, więc oczywiście tam, gdzie, gdzie byli nauczyciele z kolei, z kolei dotarli, więc, więc no tutaj mo-, można, można długo rozmawiać i, i, i pe-, pewnie, pewnie niektóre rzeczy można było zrobić lepiej, bardziej przewidywać, natomiast no, sytuacja była naprawdę zaskakująco y, dramatyczna.
Pytam o to dlatego, i tak już kończąc ten temat, yy, dlatego że sytuacja zawsze kryzysowa jest zaskakująca. Znaczy, czasami nie można jej przewidzieć w takim stopniu, jakbyśmy chcieli, ale wynika z tego...
Oczywiście. Co prawda, co prawda ja muszę powiedzieć, że, że poprzedni rok był wyjątkowo obfitym rokiem różnego rodzaju szkolenia, ćwiczenia i tak dalej, zarządzania kryzysowego, zarządzania zagrożeń militarnych i innych. Natomiast no, powiem tak, że, że w mniejszym stopniu na, Nie nastawialiśmy się w ubiegłym roku na szkolenia i przygotowania do sytuacji kryzysowych wynikających z tak drastycznie złych warunków pogodowych. I, i to pewnie jest wniosek, że należy również któreś z ćwiczeń poświęcić tego typu zagadnieniom.
Tylko to muszą być takie ćwiczenia, żeby scenariusz was zaskoczył. A jak wy ciągle znacie te scenariusze, ja, ja jestem do tego, podchodzę do tego bardzo krytycznie. Bo ja widzę, jak wyglądają te szkolenia, a was pokonał wczoraj deszcz. Ja jako dziennikarz nie zmienię zdania. Nie mogę go zmienić, kiedy widzę, że marznące opady powodują, że nikt nie potrafi podjąć decyzji. Co więcej, że informacje na temat tego, jak to wszystko wygląda na dole, które albo docierają, albo nie docierają z innych powodów, kiedy macie prąd, ogrzewanie i komunikację, powodują, że nie potrafimy zadbać o mieszkańców, żeby ich powiadomić, zostańcie w domu, nie korzystajcie z dróg, nie obciążajcie służb, bo i tak jest dużo zdarzeń, a było ich wczoraj sporo na drogach i powiatu, i całego województwa. Zadbajcie o własne bezpieczeństwo. Jak sytuacja się poprawi, będziemy to komunikować. Od tego są media, od tego jest internet. Wszystko wczoraj działało. A w sytuacjach kryzysowych zakładamy, że to nie będzie działać. To ja obawiam się o to, co będzie, gdy to faktycznie nie będzie <laughs> działać i nie będzie jeszcze można się komunikować. A wczoraj wszystko było, tylko coś nie zadziałało.
No tak, może nie do końca, natomiast to, to, to ma pan redaktor rację, że brak prądu jest bardziej krytycznym i uniemożliwia komunikację w dużym stopniu. Natomiast no, my, my w ramach, w ramach przygotowania do, do różnych sytuacji kryzysowych mamy podpisane porozumienia z podmiotami ochrony ludności, między innymi z waszą redakcją, z innymi. I, i z tego kanału można było faktycznie skorzystać, natomiast, natomiast no, dalej podtrzymuję, że skala zaskoczyła i, i następnym razem będziemy chyba reagować lepiej.
Jasne, panie starosto. Kończąc ten temat, przechodzimy do spraw bieżących. Jutro sesja. Jak widziałem porządek obrad, to same pana sprawozdania praktycznie, nie licząc chyba zmian w budżecie.
Tak, no, no, na, na, tę, na tę pierwszą styczniową sesję nie ma, nie ma wiele materiałów do, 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 do przedyskutowania, natomiast e, informacyjne są sprawozdania i, i, i to, to po prostu trzeba przejść i, i tyle. Na kolejne sesje będzie więcej materiałów, bo zarówno będą, będą i, i nasze, nasze historie inwestycyjne i, i, i informacje o różnego rodzaju wnioskach, więc, więc ta sesja jest taka typowo robocza, która, która pozwala wszystkie bieżące sprawy, że tak powiem, przyklepnąć przez Radę i, i, i idziemy dalej do przodu w dwa tysiące.
Ja to nie, nie, nie mówię o tym pod takim kątem, jak rozmawiamy sobie czasami, to chyba tak jest już w, w powiecie, że sesje są od tego, żeby stanowić prawo, a komisje są od tego, żeby o tym dyskutować. I to tak się powinno odbywać, bo dyskusja na sesjach Skoro, tak powiem,
Absolutnie się zgadzam z panem Redaktorem. I tak to się w większości odbywa u nas w powiecie.
i, i tak powiem szczerze, jak sobie rozmawiamy w tej komentatorskiej audycji, e, dlaczego? No bo skoro komisja, państwo bardzo często przecież zgodnie ze statutem przedstawiacie zdanie komisji, na tym zdaniu komisji utarło się stanowisko radnych, prawda? Kluby podjęły jakieś decyzje. No to taką dyskusją na sesji, ja pomijam kwestię ewentualnych pytań do, do zarządu powiatu na przykład, tak, czy do jakiegoś tam autora danej uchwały, to trudno, że tak powiem, wskazywać, że na tej takiej dyskusji różnej, no bo wiadomo, jest transmisja na sesji, że zmienicie zdanie, więc, więc te sesje jak są rzeczowe i sensowne,
Absolutnie, absolutnie komisje są takim forum do, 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 do ścierania się, wypracowywania wspólnego stanowiska, a później, później sesja w zasadzie jest miejscem, gdzie przegłosowuje się te stanowiska.
będziemy oglądać. Panie starosto, ja jak zwykle tematy inwestycyjne. Chciałem zapytać kwestię przebudowy dróg. Jak gdzieś tam ostatnio podpytywałem, to usłyszałem, że jest coś takiego jak program związany z Pomorzem Zachodnim na dobrej drodze.
Tak, jest to program marszałka, który, który w tym roku po raz pierwszy od wielu, wielu lat przeznaczył sześćdziesiąt milionów złotych na drogi powiatowe. Z tym, że no, y, oczywiście bardzo cieszymy się z tego programu i, i, i pracujemy tam do dwudziestego ósmego lutego należy złożyć wnioski, maksymalnie dwa wnioski. Y, maksymalna kwota dofinansowania może być cztery miliony złotych y, przy procencie dofinansowania pięćdziesiąt procent. Co de facto oznacza, że jeżeli byśmy sięgnęli po całe te cztery miliony złotych dofinansowania, to musimy znaleźć w naszym budżecie, uchwalonym już budżecie, cztery miliony złotych na wkład własny. Dodatkowo punktowane są porozumienia z gminami, a więc te drogi, które zamierzamy, a na sto procent będziemy robili Byszewo-Niemierze, gdzie już jesteśmy po rozmowach z gminą Siemyśl i, i gmina Siemyśl deklaruje, myślę, że to stosowną uchwałą Rady Gminy zostanie przyjęte, dofinansowanie dwieście tysięcy złotych na zadanie, które będzie przekraczało ponad trzy miliony złotych. Więc i, i, i w tym momencie, dzisiaj nawet online odbędzie się konwent starostów województwa zachodniopomorskiego, gdzie przewodniczący konwentu, starosta szczecinecki Krzysztof Lis, przedstawi nam wyniki rozmów z marszałkiem na temat wykorzystania. Tutaj jedna rzecz, która nas hamuje, to znaczy ogranicza, może nie hamuje, ogranicza, to jest to, że w regulaminie tych środków jest zawarte stwierdzenie, że Drogi, które byśmy chcieli robić za te marszałkowskie pieniądze, muszą łączyć się z drogami wojewódzkimi.
Aha.
I nie, i nie każde, nie każde nasze dokumentacje, które posiadamy i które byśmy chcieli w pierwszej kolejności robić, spełniają to kryterium. Również nie może być robiona droga, która ma dwie numeracje, a więc planowaliśmy, planowaliśmy Aleję Dębową z częścią drogi w stronę powiatu białogardzkiego, ale nie da się, bo są dwie drogi o różnej numeracji i to również program wyklucza. Będziemy rozmawiali i z marszałkiem, i podejmowali decyzję tak, żebyśmy maksymalnie mogli skorzystać, a pani skarbnik w tej chwili szuka, gdzie w budżecie znaleźć te cztery miliony złotych, z czego zdjąć, z czego można dołożyć, bo to nie jest takie proste przy uchwalonym już budżecie.
No tak, ale z drugiej strony trzeba się też o te pieniądze starać, jeżeli można realizować inwestycje, więc to nie...
Jak, naj, jak najbardziej jest to pierwszy gest w stronę powiatów od dłuższego czasu, gdzie, gdzie pojawiają się takie dodatkowe środki. Ja myślę, że i mam nadzieję, że to stanie się normą na kolejne lata, że marszałek będzie wydzielał, bo tak między Bogiem a prawdą to autostrady już mamy w miarę do, do bardzo dobrej jakości, eski, drogi ekspresowe, wszystko mamy w dobrej jakości, natomiast najbardziej zaniedbane są drogi powiatowe. Już wiele dróg gminnych jest w dużo lepszej jakości jak, jak część dróg powiatowych i to nie wynika czy z braku umiejętności gospodarowania, czy, czy, czy złego alokowania środków, to wynika po prostu z braku środków na drogi powiatowe.
Tak, tylko to też wymaga, i tu chyba tak już wskazują systemowcy, konieczności zmiany przepisów dotyczących finansowania powiatów, bo bez tego dalej po prostu powiaty, które no nie mogą generować dochodów w różny sposób, tak jak robią to gminy czy pozostałe samorządy, no to to będzie dalej tak wyglądało, no bo skąd nawet macie brać pieniądze? Ja, ja naprawdę to rozumiem, natomiast no nie rozumiem, że przez tyle lat nie można tego zmienić. Tak? To budzi moje wątpliwości.
Ale, ale Związek Powiatów Polskich i, i w ogóle sami, sami starostowie wielokrotnie zgłaszali wnioski o zmianę systemu finansowania dróg. Jeszcze dawno, dawno temu było coś takiego jak subwencja drogowa, czyli algorytm, że ilość dróg, ilość kilometrów dróg wykazywała, ile należy przyznać dla danego samorządu środków na, na, na remonty i, i, i ewentualnie budowanie nowych dróg. Więc, więc do czegoś takiego powinno się wrócić. Oczywiście z założeniem, że, że wysokość w tym algorytmie będzie na tyle wystarczająca, żeby można było na bieżąco utrzymywać w dobrym stanie drogi powiatowe, jak również je remontować i, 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 i rozbudowywać.
Tak, zgadza się. Jak jeszcze jakiś powiat ma y, szpital, to już w ogóle nie ma pieniędzy na, na drogi, bo po prostu...
No mamy to szczęście, że u nas jest szpital regionalny, ale blisko dwieście powiatów ma szpitale powiatowe i jest to, ja po prostu tym starostom współczuję, bo, bo jest, jest to takie źródło generowania kosztów i, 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 i stwarza realne problemy z utrzymaniem. Naszym zadaniem jest dbałość o bezpieczeństwo, zdrowie mieszkańców. Ci starostowie, którzy mają szpitale, naprawdę mają niezły ból głowy.
Panie starosto, a tak jeszcze jak jesteśmy przy inwestycjach, a była gdzieś tam mowa o rozbudowie okruszka, to jest dalej aktualne?
To znaczy, to, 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 to nie jest marzenie, to jest konieczność. I, i, i my przymierzamy się, już jesteśmy po rozmowach z projektantem, chcielibyśmy dobudowa- dobudować przy istniejącym okruszku, bo mieliśmy fajną ofertę od wójta gminy Rymań, pana Mirosława Terleckiego, który po zamkniętej szkole w Targninie oferował nam pomieszczenia, jednak wizja lokalna i jednocześnie no, problem dojazdowy powoduje, że nie możemy z tej naprawdę fajnej oferty skorzystać i, i musimy no, zwiększyć przynajmniej o osiem sal lekcyjnych aktualnie istniejący obiekt Okruszka i, i chcemy to wzdłuż płotu od ulicy Brzozowej dobudować. Jest, będziemy w krótkim czasie na etapie projektowania, no a później jak będziemy mieli projekt, to bardzo szybko będziemy starali się zebrać, dokonać montażu finansowego, żeby jak najszybciej rozbudować, bo niestety potrzeby edukacyjne dzieci ze szczególnymi potrzebami, z niepełnosprawnościami no, rosną i tutaj tych dzieci nam przybywa, orzeczeń jest bardzo dużo i, i w, w takim miejscu nie jesteśmy w stanie przyjąć wszystkich dzieci, które chcą skorzystać z naszej oferty edukacyjnej.
A jak jesteśmy przy, przy temacie szkół, to jeszcze tylko tak poruszę. Ostatnio duża akcja organizowana w powiecie, wyjścia z klasą. Widziałem, że to się cieszyło dużym zainteresowaniem, także w Kołobrzeskim.
Tak, pierwotnie, pierwotnie powiaty, że tak powiem kolokwialnie, kręciły nosem na tę akcję Ministerstwa Edukacji, bo to zadanie zlecono powiatom i ono dotyczyło wszystkich rodzajów szkół, zarówno publicznych, niepublicznych, podstawowych, średnich i, i to zadanie do realizacji otrzymały powiaty. Myślę, że powiat kołobrzeski wywiązał się z tego zadania w bardzo dobrym stopniu, bo to zadanie zostało zlecone w połowie listopada z opcją, że do połowy grudnia należy to zrealizować i rozliczyć. My otrzymaliśmy na to dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące złotych, skorzystało z tego tysiąc trzysta czternastu uczniów i w ramach tego wyjścia z klasą młodzież skorzystała między innymi z wyjazdu do Morskiego Centrum Nauki w Szczecinie, Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie, nasze Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu, a głównie cieszył się tutaj o ten nasz, nasz obiekt zamiejscowy, czyli schrony w Podborsku, Hewelianum w Gdańsku, Filharmonia Gorzowska, Europejskie Centrum Solidarności w Gdańsku, Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy w Toruniu, a więc tysiąc trzysta czternaście uczniów, wydaliśmy na to dwieście, dwieście sześćdziesiąt cztery tysiące, jest to rozliczone. Myślę, że, że ku zadowoleniu zarówno samych uczniów, jak i, jak i nas jako realizatorów tego zadania.
Tak, wyjście, wyjście w taki sposób to jest dobry pomysł i dowiedzenia się czegoś ciekawego na zewnątrz. A panie starosto, a tak jeszcze na koniec, yy, widziałem, że zbierał pan na WOŚP. Yy, byliśmy yy, na Molo. Jak pan ocenia tegoroczną orkiestrę?
Oczywiście ja zawsze jestem pod wrażeniem tego pospolitego ruszenia, tego, te, tego, tej zarówno organizacyjnej strony ze sztabu każdego, który w Polsce działał. My byliśmy jednym z blisko kilkudziesięciu tysięcy sztabów, które w Polsce działały i ponad zapisanych dwustu pięćdziesięciu wolontariuszy, to jest naprawdę bardzo dużo chętnych. No i kwota zebrana u nas tam około dwieście siedemdziesiąt tysięcy, to jest kwota imponująca, naprawdę. Widać było szczodrość, hojność ludzi na ulicach. Co prawda tych ludzi jakby, jakby mniej było w tym roku, natomiast, natomiast no, zaangażowanie dzieci, młodzieży, rodziców, dorosłych jest trudne do przecenienia. Ja myślę, że tutaj nie wdając się w jakiekolwiek dyskusje polityczne, ideologiczne, ja całym sercem jestem za, za, za akcją. Jasne, że można dyskutować, że to państwo powinno łożyć na, na ten sprzęt w szpitalach, ale, ale myślę, że, że orkiestra jest jednym z czymś, co łączy wielu ludzi. Łączy wielu ludzi. Ci, którzy nie chcą dawać, nie muszą, ci, którzy chcą dawać, dają i, i to jest piękne, że, że w rytm muzyki, w rytm imprez organizowanych w Kołobrzegu bardzo dużo się działo. Tu chwała sztabowi, chwała Regionalnemu Centrum Kultury i, i wszystkim innym podmiotom, które się zaangażowały, różnego rodzaju straże pożarne, policja, Straż Graniczna, no wszyscy, kto, kto mógł, przyłożyli swoją cegiełkę do tego końcowego sukcesu, a, a z tego, co w skali kraju widzimy, to najprawdopodobniej, bo wyniki będą gdzieś tam w marcu, rekord ponownie zostanie pobity yy, ubiegłoroczny, a, a bo, o ile pamiętam, około dwieście osiemdziesiąt milionów złotych w ubiegłym roku było, więc, więc Moim zdaniem naprawdę warto. Jeżeli człowiek leży, a ja też mi się zdarzyło raz czy dwa być w szpitalu i jak się widzi ten, ten sprzęt z naklejonym serduszkiem Wielkiej Orkiestry, to, to wtedy człowiek dochodzi do wniosku, że warto było.
Tak, a po pierwsze, a po drugie, e, ludzie wstali, wyszli z domów, była piękna pogoda, e, dopisała, przynajmniej tam do pewnego czasu, e, było słoneczko, tak więc w styczniowy, dobry, udany weekend za nami i przynajmniej zrobiliśmy coś dobrego. E, komentował wydarzenia bieżące starosta kołobrzeski Mirosław Tesikowski. Ja dziękuję za spotkanie.
Dziękuję za uwagę, dziękuję panie redaktorze.